Siemano widzowie, witajcie na AdryMC. Link do tego, nie link, tylko I P do tego serwera będziecie mieli w opisie. Jest tu dodane masa biomów, różnych biomów, customowe właśnie takie wieżyczki, nie, nie wieżyczki, wioski nowe i takie właśnie inne rzeczy. Więc strasznie wam, strasznie was zachęcam do wbicia na ten serwer. Właśnie widzicie, to wszystko zrobiłem w niecałe dziesięć minut. No może, może, może nawet i mniej. Widzicie, tam są takie struktury wodne. A tutaj akurat obrabu-, obrabujemy sobie. Mamy mapę. O nie. Yy, szybko bierzemy coś. Dobra, tyle i cofaj, cofaj. Dobra, nie, cofam tu. Dobra, widzowie. Wypływamy tędy i uciekamy. Jak widzicie, na wodzie są z-, dobre rzeczy. Oho! Tu kolejną rzecz jakąś, widzowie. Co jest? Yy, napiszę do właściciela serwera, jaka to jest struktura, bo nie wiem do końca. Co? Struktura. Widzowie, napiszę tak, z błędami, może nie wiem, nie wiem. Nie chce mi się teraz sprawdzać. Ko-, patrzcie, jakiś ja mam taki seed, że normalnie tu, tu jest to, tam był statek z tym, a tam jeszcze były wioski, z czego tam jeszcze był taka gó-, czaszka Withera. To, to nie jest nic, naprawdę? Serio? Co? Szkielet pod wodą? O... Halo? AdryMC, myślałem przez chwilę, że AdryMC płonie. Nie wiem, co to jest.
Ale wiem, że jest tu masa szkieletów i one się nie duszą. Czekaj, musimy ogarnąć ekwipunek, widzowie. I lepiej na wszelki, jakbym zginął, położyć tu łóżko. I dobra. Nie! Guardiany? Ja nie chcę wiedzieć, co to jest za struktura. O nie, widzowie. Ja nie chcę wiedzieć, co to jest. A. Wiem, co będzie mi strasznie potrzebne, żeby tam przetrwać. Wiem, co mi po prostu będzie potrzebne. Drzwiczki. A tak się składa, że tu akurat mam drzewo. Nagrywam... Widzowie, w ogóle nie wspomniałem teraz, żebyście wbili na ten serwer. A nie, przepraszam, to mówiłem, żebyście nie zostawili łapeczki i subika. Naprawdę dziękuję, że nas jest już pięćset dwadzieścia. Nas, nasz cel do końca tego roku to wbicie tysiąc subskrypcji. Liczę na was, widzowie. Nie zawiodę się na was, mam nadzieję. Bo naprawdę, naprawdę dobrze nam na razie idzie. Dobra. Odkładamy, wiadomo, większość tych itemków, żeby było można coś zebrać. A właśnie, mapy skarbu nie zobaczyli. Może później. O, dobra, biorą kit, kit gaśnica. Co to, widzowie, jest? E, rozumiem, że jesteście moimi fanami, ale dystans. O, jeszcze baby. Jeszcze tego mi brakowało. O nie. I to szybko. Czemu nie?
Oj, widzowie, chyba tu po mnie nic. Oh no. W ogóle widzowie, jak dobijecie pięćset pięćdziesiąt subów, to zrobię konkurs na feeder klienta. Co? Sztabka miedzi? Wow, co? On ma tornsy? I, I to naprawdę dobre, że mi po jedno serduszko zadają. A, nic nie wypadło. O, delfinek! Delfinek, dawaj ich. Do góry. Czekaj. Dobra, i w dół. Yy... Nie, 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 nie. Zdechnę. Ja nie mogę. Naprawdę, to jest widzowie takie wyzwanie. Sorry, jeżeli widzowie zanudzam, no ale... Sorry, musicie się z tym liczyć, że ja chcę pograć też. To tutaj ostatnie podejście do, do tych skrzynek, a później jak nic po prostu nie ten, no to ja po prostu po odcinku spróbuję to sam wbić. Mam muszę. Uciekam, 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 uciekam. Dobra, mam muszę. Ech, to chyba widzowie tyle. O ja, widzowie, jakie... To naprawdę jest tyle lutowania tego wszystkiego. Może potrwać wieki. Wow! Tu coś mnie bije.
Naprawdę, widzowie, dobra, zaraz będziemy kończyć odcineczek. Ale... Co? Dlatego, widzowie, właśnie polecam wam grać na tym serwerze. Dla właśnie takich chwil. Jeżeli wam takie coś się podoba, dajcie znać w komentarzach, czy chcecie więcej takich odcinków. Szalonych, nieszalonych. Normalnych, nienormalnych. Jo. Yy, ja nie mam działki. <laughs> Mm, dobra. Co jest? Dobra. E, baby, baby. Dobra, zabity mały. Dobra. No to jeszcze, widzowie, parę minutek ponagrywamy. Po prostu, no, skończymy po zaraz. Ja skończę w sumie. Bo wy nie kończcie mnie oglądać. A co? Kto mnie uderzył? C- nie. Dlaczego? No nie, serio. No co, tu nie można nic klikać? Ale widzowie, to jest naprawdę ciężkie same do zlutowania. Ja się później dokładnie właściciela zapytam, co to jest. Bo teraz to tak za bardzo nie wiem. Dobra. Wiem, widzowie, że jest ciężko.
Nie wiem, co jest pod tym, ale spróbuję się dowiedzieć. Oho! Widzowie, to jest coś większego. To, widzowie, będzie po prostu na następny odcinek do zlutowania to całe. Ja tego w sumie będę <clears throat> lutował, ale po odcinku spróbujemy, po, ja po, po, po prostu po odcinku spróbuję zlutować to. Jeż- Jeżeli mi to po prostu nie wyjdzie, to zrobimy to na odcinku. Wiadomo. I co? Widzowie, nara, do zobaczenia i elo!